Witam Was serdecznie. Chciałabym pogadać dzisiaj trochę o zielsku, a niekoniecznie o tym, co jest w akwarium, ale o tym, co jest na parapecie.
Look how far we've come. This is us.
Wiecie, każda kobieta, no nie wiem czy każda, ale większość kobiet lubi zielsko, to znaczy takie, wiecie, kwiatki kwitnące i nie tak, i nie kwitnące.
These are my confessions. Still going strong.
To jest akurat widok z mojego okna. Dla tych, którzy nie widzieli, pierwszym kwiatkiem, które mam już od roku albo od 2 lat, nie pamiętam, jest to chińskie zioło życia.
Yeah, man.
Nie wiem, czy wy znacie takie chińskie zioło życia, taką roślinę, nie wiem, czy znacie. Jest to roślina,
Look how far we've come.
bardziej jest to zioło, które można hodować również w ogrodzie, lecz jest bardzo
This is us. These
delikatne, dlatego że wytrzymuje tylko do minus 11 stopni. Jeśli jest więcej, to prawdopodobnie po prostu zginie. Chyba że ktoś by bardzo dobrze zabezpieczył to.
still going strong.
A ja to hoduję na parapecie. Czasami sobie zjem jakiegoś listeczka z tego kwiatka, dlatego że podobno jest zdrowe, nie wiem, mi jakoś nie szkodzi.
Yeah, man.
Następnym kwiatem jest fiołek.
Let it go.
Taki zwyczajny fiołek. Fiołek jest w kolorze fioletowym, w kolorze białym, a z tego względu taka mała kompozycja zrobiona przeze mnie.
Look how far we've come.
Oczywiście fioletowa doniczka, jakby nie inaczej.
This is us.
Po prostu kiedyś sobie zrobiłam dwa listki, jeden listek od białego fiołka, jeden od fioletowego.
These are my confessions.
Wrzuciłam do akwarium, chciałam powiedzieć, do doniczki.
Still going strong.
Po kilku miesiącach właśnie wyszło mi takie coś. Kolejnym jest to taki mój storczyk, oczywiście fioletowy. Co będę Wam o storczyka gadać, taka zwykła roślina, każdy ją zna, każdy wie.
Yeah, man.
Kolejny fiołek, tylko sam biały.
Let it go.
Nic ciekawego. Ja tu lubię takie rzeczy, które coś są takie troszkę inne niż takie zwykłe. Tę roślinę dostałam rok temu na urodziny, była piękna.
Look how far we've come.
To jest chyba kalia, nie wiem, jak to się nazywa. Miała kwiatki, w tym roku wrzyna, a w tym roku nie ma.
This is us. These are my confessions.
Na zimę wrzuciłam ją w ciemność. To jest roślina cebulkowa, która przez zimę zastyga, po prostu zamiera i odpoczywa sobie.
Still going strong.
I na wiosnę ją włożyłam właśnie, znaczy się włożyłam, ją wyjęłam. I tak o wygląda, jest tandetna. No tak brzydko wygląda.
Yeah, man.
To by chyba na wszystko. Więcej nie będę wam pokazać kwiatków, bo tutaj mam oczywiście więcej kwiatków, ale mam w innych pokojach, bo u mnie akurat w pokoju nie ma tyle miejsca na parapecie na wszystkie kwiatki.
Let it go.
To jest mój numer 1.
Look how far we've come. You're still here.
Pozdrawiam Was serdecznie i do usłyszonka.
This is us.
Pa, pa. Poza tym miłego weekendu wszystkim.